Cześć, dziś taki materiał delikatnie jakby uciekający od technologii mobilnych, ponieważ dziś porozmawiamy sobie o kamerach, a raczej różnicą między zwykłą kamerą, taką właśnie jak Panasonic H C X tysiąc, a lustrzanką. Także zapraszam. Na warsztat biorę Panasonica H C X tysiąc, którego testowaliśmy już kilka miesięcy temu i zrobiliśmy z nim kilka ma-, materiałów. Jest to bardzo dobra kamera, zresztą zobaczcie dokładnie, jak te materiały wyglądają. Tu jest odnośnik w karcie. Jakie są różnice w samej budowie? Jak możecie zauważyć, Panasonic H C X tysiąc jest naprawdę bardzo dużą kamerą. E, ta kamera to nie jest taka mała lustrzanka, e, czy mały bezlusterkowiec. To jest naprawdę kawał porządnej kamery, choć i tak, i tak nie jest tak duża jak inne kamery takie, powiedziałbym, że filmowe. W jej budowie znajduje się bardzo dużo, mm, ułatwień, jeżeli chodzi o samo nagrywanie. Względem lustrzanki jest ona lepsza w tym, że ma specjalne silniki, jeżeli chodzi o przybliżanie i oddalanie. Jest to bardzo, ale to bardzo płynny ruch. Żeby takie coś osiągnąć w lustrzance, trzeba kupować specjalny follow focus, który no, jest dodatkowym kosztem, do tego, dodatkowo nie montuje się go do samej lustrzanki, a trzeba kupować ewentualnie specjalnego tak zwanego riga, czyli coś na ramię, więc po prostu jest dużo aspektów, które trzeba jakby dołożyć do kamery, by mieć w miarę dość tak płynny, e, zoom jak w tej kamerze. Tak samo jest z pierścieniem ostrości. Więc jakby tutaj na tym polu wygrywa zdecydowanie Panasonic H C X tysiąc. Jeżeli już jestem przy obiektywie, bo jednak tutaj w obiektywie dzieje, dzieje się ta cała magia, obiektyw w tej kamerze nie jest wymienialny, jest on na stale zamontowany. Oczywiście jest to dość dobry obiektyw, natomiast jeżeli byśmy chcieli osiągnąć jakiś ciekawy efekt, e, kamerą, no to niestety nie jest to możliwe, ponieważ no, nie ma tutaj możliwości zmiany obiektywu. Więc on ma nadal tą samą długość, nadal taką samą przysłonę. Oczywiście możemy ją trochę zmienić osobnym podkrętłem, co jest też również ogromnym plusem, co nie zmienia faktu, że jednak wymiana obiektywu daje bardzo, ale to bardzo dużo. Zresztą jak możecie zobaczyć w materiale, który robiliśmy właśnie dla kanału Szparagi, był to Szparab, zostały tam użyte dokładnie dwa obiektywy. Obiektyw pięćdziesiąt milimetrów i obiektyw czternaście albo szesnaście milimetrów, dokładnie teraz nie pamiętam. Natomiast widać, że obydwa te obiektywy różnią się znacznie. Ten, który ma mniejszą ogniskową, jest o wiele szerszy, tak? Mam, mamy tutaj bardzo szeroki kąt. Natomiast w pięćdziesiątce jest on normalnie wykadrowany, nie jest tam jakiś, nie wiem, specjalny czy coś. Natomiast właśnie widać, że no, są te różnice i chcąc osiągnąć taki efekt w Panasonic H C X tysiąc, niestety takiej możliwości nie ma, więc jakby no to po prostu ujmuję za niestety, ale minus tej kamery. Kolejnym plusem tej kamery jest to, że ma ona wbudowane dwa porty X L R. Porty X L R, potocznie zwane kanonami, nie mylić z firmą Canon, są to porty, które mają sobie trzy piny. Te trzy piny odpowiadają za masę, za odwróconą polaryzację i tak dalej. Natomiast ogólnie po polsku oferują one mniejszą stratę, mniejsze zakłócenia, są odporne na warunki pogodowe, są ogólnie do zastosowań profesjonalnych i no, ta kamera ma już to od razu wbudowane. Jeżeli byśmy chcieli nagrywać takiej właśnie jakości dźwięk zwykłym mikrofonem taki jak ten, czy mikrofonem kierunkowym takim jak ten, ale na port jack, to niestety no, nie będzie to tak dobre jak nagrywanie poprzez porty X L R. Więc kamera ta otrzymuje za to ogromny, ogromny plus. Ponadto można manualnie sterować podbiciem tego dźwięku, co jest jak najbardziej na plus, ponieważ możemy poziom dźwięku widzieć na monitorze tej kamery i na bieżąco zmieniać jego podbicie, by dźwięk ten był na takim samym poziomie, ale nadal był czysty. Natomiast by nagrywać taki dźwięk poprzez lustrzankę, musimy zaopatrzyć się w urządzenie rejestrujące dźwięk zewnętrznie, czyli po prostu jakiś rejestrator dźwięku firmy, nie wiem, na przykład Zoom, H pięć, H cztery, H trzy, H dwa, H jeden, Tascam, czy jakikolwiek inny, który pozwoli nam na podłączenie właśnie albo mikrofonu X L R, albo takich właśnie na zwykłego jacka. Jest to ogólnie bardzo dobra alternatywa, natomiast później musimy te ścieżki zsynchronizować w postprodukcji. Nie jest to trudne, natomiast no, trzeba się trochę z tym potem pomęczyć. Kolejną ciekawą funkcją tej kamery są filtry szare. Filtry te mm, są wbudowane w tę kamerę. Możemy zmieniać poprzez przełącznik, tam gdzie jest N D. Ten obraz staje się ciemniejszy bez zmiany ustawień samej kamery, więc mając odpowiednie ustawienia, obraz i tak i tak będzie bardzo dobry, dobrze doświetlony, światło nie będzie zbyt ostre, więc jakby to właśnie jest od razu wbudowane w tę kamerę. Natomiast jeżeli chcemy takie coś mieć w lustrzance, musimy dokupić po prostu je osobno i zamontować na obiektyw. I kolejną ciekawą sprawą w tejże kamerze jest to, że ma ona coś takiego, co się nazywa Focus Peaking. Jest taki, taki asystent, jeżeli chodzi o ostrzenie obrazu. Pomaga on nam właśnie w dojrzeniu, co dokładnie jest ostre w naszym kadrze. Więc są to linie różnego koloru. Gdy po prostu wyostrzymy obraz na dany obiekt, pokazują się właśnie linie blisko właśnie tej postaci, które pokazują nam, że na pewno ten obiekt, na którym pojawiają się właśnie te linie, na pewno jest ostry, a to, na czym te linie się nie pojawiają, nie jest ostre, więc jest to bardzo dobre, ponieważ bardzo rzadko zdarza się, że lustrzanka ma też taką opcję. Raczej jest to widziane w bezlusterkowcach, natomiast ta kamera ma już to wbudowane, więc jest to jak najbardziej na plus. No i <laughs> główna sprawa, czyli rozdzielczość. Kamera ta pozwala nagrywać w rozdzielczości cztery K w maksymalnie sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Jest to naprawdę bardzo dobra jakość samego obrazu. Tak samo ilość klatek na sekundę jest no po prostu duża, ponieważ rzadko zdarza się, że za kwotę około dziesięć tysięcy złotych otrzymamy kamerę, która nagrywa właśnie cztery K aż w sześćdziesięciu klatkach. Raczej zdarza się, że jest to około dwudziestu pięciu do maksymalnie trzydziestu. Natomiast teraz chciałbym troszeczkę uratować jakby honor lustrzanek czy też bezlusterkowców i jakby pokazać Wam, że jednak wydając mniejsze pieniądze również można osiągnąć podobny efekt. Oczywiście nie osiągniemy tutaj cztery K w sześćdziesięciu klatkach, natomiast w trzydziestu jak najbardziej. Więc zaczynamy. Możemy kupić Panasonica G H cztery bądź Panasonica G siedem, którzy nagrywają cztery K w dwudziestu pięciu trzydziestu klatkach, Full H D w sześćdziesięciu. Do tego dokupujemy jakiegoś zooma, czyli właśnie rejestrator zewnętrzny. Do tego możemy dokupić kilka obiektywów, nawet Panasonica. I w sumie mamy taką kamerę jak Panasonic H C X tysiąc, więc wydając naprawdę mniejsze pieniądze można osiągnąć bardzo podobny efekt i w sumie jest to, to moim zdaniem lepsza opcja, ponieważ no, jednak obiektywy robią robotę po prostu i mając kamerę, która nie ma wymiennego obiektywu, oczywiście pasuje ona do pewnego rodzaju materiałów, czyli na przykład do dokumentów, do wywiadów, do jakichś reportaży, nagrywania wesel. Taka kamera będzie po prostu do tego idealna, ponieważ wszystko ma w jednym, tak? Można też włączyć od razu w niej automatykę, więc jakby nie martwimy się o jej większe ustawienia. Kamera tam ma po prostu, nie wiem, być na statywie, być w ręku, więc stabilizacja obrazu też sobie jakby z tym ogólnie poradzi. Po prostu do tego rodzaju materiałów taka kamera będzie po prostu idealna. Natomiast jeżeli chcemy robić jakieś materiały, nie wiem, jakieś filmy fabularne, czy właśnie takie jak my robimy technologiczne, bądź jakiekolwiek inne, które po prostu będą bardziej artystyczne, chodzi tutaj oczywiście o plastykę obrazu, że chcemy osiągnąć po prostu jakiś ciekawy efekt, to jednak zakupienie lustrzanki bądź bezlusterkowca, do tego jakiś obiektyw i ewentualnie rejestrator, ponieważ no, dźwięk wiadomo jest bardzo istotny. Ja mówię teraz przez mikrofon, który kosztował mnie dwadzieścia pięć złotych, więc chyba nie jest tak źle, prawda? Moim zdaniem ym, lepszą opcją będzie zakupienie lustrzanki bądź bezlusterkowca, ponieważ po pierwsze wyniesie nas to mniej, po drugie mamy większe możliwości samego nagrywania, no po prostu obiektywy robią robotę, tak? Jeżeli chcemy osiągnąć jakiś bardziej plastyczny obraz, jakiś ciekawy efekt, no to jednak z jednym obiektywem wbudowanym, no niestety tego nie możemy aż tak dobrze zrobić, wykonać, nagrać. Ponadto obiektywy też nie muszą być nie wiadomo jak drogie. Jeżeli mamy bezlusterkowca, tam mamy właśnie ten focus peaking już od razu wbudowany. Możemy wykorzystywać obiektywy, które mają manualną optykę, a i tak i tak obraz będzie ostry, ponieważ no, pomoże nam ta sama funkcja. Więc możemy kupić kilka obiektywów za kilkadziesiąt, kilkaset złotych i będziemy mieli od razu jakby większe zaplecze odnośnie samego nagrywania, niż właśnie taką kamerą półprofesjonalną, która po prostu służy do danej kategorii materiałów. I to chyba tyle. Wydaje mi się, że poruszyłem dość dużo kwestii związanych z kamerą taką półprofesjonalną, bądź lustrzanką, czy też bezlusterkowcem. Natomiast jeżeli macie jakiekolwiek jeszcze inne pytania, bardzo chętnie na nie odpowiem. Jeżeli taki materiał Wam się spodobał, to bardzo chętnie poruszę kolejne kwestie odnośnie właśnie nagrywania, a po prostu skupię się na nich tak stricte, tak? Odnośnie powiedzmy, nie wiem, audio, odnośnie obiektywów, odnośnie samych lustrzanek, ich funkcji, opcji i tak dalej. To zależy tylko jedynie od tego, czy będziecie takim materiałem zainteresowani. Jeżeli tak, no to oczywiście łapka w górę, komentarz niżej będzie dla mnie bardzo pomocny. Możecie podpowiedzieć mi jakiś temat, coś poradzić, zapytać, nie ma żadnego problemu. I oczywiście subskrybujcie, by być na bieżąco z naszymi kolejnymi materiałami. Czołem!